Dzień kobiet na mini farmie. Właściwie ten dzień kury. Mamy tutaj 5 pań. Tak. No, panie dzisiaj nawet zadowolone. Teraz zobaczymy, ile jajek. Sfilmuję, chociaż nie sięgam. W sensie nie widzę, ale potem sprawdzę, co się nagrało. Ok. Więc tak, 5 pań tutaj jest zadowolonych. Tak, łapie, dumny jesteś, co? Ok. Tam 3 dziewczyny dorosłe, królice. Jak wam tam, dziewczyny? O, słoneczko przygrzało, tak? Ale to jest fałszywe słoneczko. Ponieważ przymroziło nam. Przymroziło, napadało. Tyle na temat 8 marca 2023. Ha! Co więcej, wypatrzyłam ślady bytności. Tak, tak, ktoś tu pod moją nieobecność odwiedza moją minifarmę. To są ślady. Dowody rzeczowe. O, proszę. Jeden mały ludź, sądząc po śladach. I jeden duży ludź, a nawet są dwa ludzie. Jeden ludź o dużym bieżniku, drugi ludź o mniejszym bieżniku, no i ten mały ludź. I zrobili sobie rundkę wokół moich pięknych zagród. Normalnie widzę. O, tutaj zamierzali chyba zajrzeć. Ja akurat jestem w stanie.